Już na wstępie trzeba powiedzieć jasno. Rok dwa tysiące dwudziesty szósty przynosi jedne z najważniejszych zmian w rendowiej od lat. A mimo to wiele osób uprawnionych wciąż nie wie, że zasady właśnie się zmieniają. ZUS i KRUS oficjalnie potwierdzają nowe rozwiązania, które mogą sprawić, że część wdów i wdowców otrzyma wyższe świadczenia, ale tylko pod określonymi warunkami. I właśnie te warunki będą kluczowe. Wyobraź sobie, że przez lata renta wdowia była liczona w jeden sztywny sposób. Niezależnie od tego, jak długo ktoś pracował, jakie składki odprowadzał albo jak wyglądała sytuacja po śmierci małżonka, możliwości wyboru były mocno ograniczone. Teraz to się zmienia. Nowe zasady na dwa tysiące dwudziesty szósty rok wprowadzają większą elastyczność, ale jednocześnie wymagają większej świadomości ze strony osób uprawnionych. Do ZUS i KRUS już teraz trafiają pytania, czy mogę połączyć świadczenia, czy opłaca się zmienić dotychczasowy wariant, czy muszę składać nowy wniosek. Te pytania nie są przypadkowe. Zmiany w przepisach sprawiają, że dotychczasowe decyzje mogą przestać być najkorzystniejsze, a brak reakcji może oznaczać realne straty finansowe. Co ważne, nie wszyscy skorzystają automatycznie. W wielu przypadkach konieczne będzie złożenie odpowiedniego wniosku albo ponowna analiza sytuacji w ZUS lub KRUS. To właśnie dlatego tak wiele osób może przegapić szansę na wyższe pieniądze. Nie z braku prawa, ale z braku informacji. W tym materiale wyjaśnimy, kogo dokładnie dotyczą nowe zasady renty wdowej w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku. Jakie warianty są możliwe? Kto może realnie zyskać więcej i dlaczego nie warto odkładać tej decyzji na później? Jeśli pobierasz rentę wdowią albo możesz się o nią ubiegać, zostań do końca, bo te zmiany mogą bezpośrednio wpłynąć na Twoje miesięczne dochody. Zmiany w rendowiej, które zaczynają obowiązywać w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku, są odpowiedzią na wieloletnie postulaty środowisk senioralnych, ekspertów oraz samych świadczeniobiorców. Przez lata renta wdowia była jednym z najbardziej krytykowanych elementów systemu emerytalnego, ponieważ zmuszała wdowy i wdowców do trudnego wyboru pomiędzy własną emeryturą a świadczeniem po zmarłym małżonku. Dla wielu osób oznaczało to realne pogorszenie sytuacji finansowej w momencie, który i tak był jednym z najtrudniejszych w życiu. Dotychczasowe przepisy były proste, ale bardzo restrykcyjne. Osoba uprawniona do renty rodzinnej mogła pobierać albo własną emeryturę, albo rentę po zmarłym małżonku, zazwyczaj korzystniejszą, jednak bez możliwości łączenia obu świadczeń. W praktyce oznaczało to, że składki odprowadzane przez wiele lat pracy jednej z osób w małżeństwie często nie miały żadnego znaczenia po śmierci współmałżonka. Ten model od dawna budził kontrowersje. Od dwa tysiące dwudziestego szóstego roku ZUS i KRUS wprowadzają nowe zasady, które mają ten problem częściowo rozwiązać. Kluczową zmianą jest możliwość częściowego łączenia świadczeń, czyli pobierania jednego z nich w pełnej wysokości oraz drugiego w określonym procencie.
To właśnie ta zmiana sprawia, że wiele osób może realnie zyskać więcej pieniędzy co miesiąc, ale tylko wtedy, gdy spełni warunki przewidziane w przepisach. Warto jednak od razu podkreślić, że nowe zasady nie działają automatycznie dla wszystkich. ZUS i KRUS jasno wskazują, że renta wdowia w nowej formule będzie przyznawana na podstawie wniosku oraz indywidualnej analizy sytuacji świadczeniobiorcy. Oznacza to, że osoby, które już pobierają rentę wdowią, nie zawsze zostaną objęte zmianami z urzędu. W wielu przypadkach konieczne będzie podjęcie aktywnego działania. Jednym z najczęstszych błędów, jakie popełniają dziś wdowy i wdowcy, jest założenie, że skoro już raz ZUS wydał decyzję, to nie ma sensu jej zmieniać. Tymczasem nowe przepisy sprawiają, że wcześniejsze decyzje mogą przestać być najkorzystniejsze. To, co było najlepszym wyborem kilka lat temu, w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku, może oznaczać niższe pieniądze niż te, które byłyby możliwe do uzyskania po ponownym przeliczeniu. ZUS podkreśla, że kluczowe znaczenie będzie miała wysokość obu świadczeń, zarówno własnej emerytury, jak i renty rodzinnej po zmarłym małżonku. Nowy model pozwala na zachowanie jednego świadczenia w stu procentach oraz pobieranie drugiego w ustalonej części. Właśnie dlatego każda sytuacja musi być analizowana indywidualnie, a proste porównania, kto zyska, a kto straci, nie zawsze oddają pełny obraz. W praktyce najwięcej mogą zyskać osoby, które mają własną emeryturę na przyzwoitym poziomie, ale jednocześnie przysługuje im renta rodzinna po małżonku. Do tej pory były one zmuszone do rezygnacji z jednego świadczenia. Od dwa tysiące dwudziestego szóstego roku sytuacja ta może się zmienić, ale tylko wtedy, gdy osoba uprawniona złoży odpowiedni wniosek i wybierze korzystny wariant. Nieco inaczej wygląda sytuacja w przypadku KRUS. Rolnicy i osoby ubezpieczone w systemie rolniczym również zostaną objęci nowymi zasadami. Jednak sposób naliczania świadczeń może się różnić ze względu na specyfikę systemu. KRUS już zapowiedział, że będzie stosował analogiczne rozwiązania, ale z uwzględnieniem zasad obowiązujących w ubezpieczeniu rolniczym. To kolejny powód, dla którego warto dokładnie sprawdzić swoją sytuację, zamiast opierać się na ogólnych informacjach. Bardzo istotnym elementem nowych przepisów jest także moment złożenia wniosku. ZUS zaznacza, że w wielu przypadkach wyższe świadczenie będzie przysługiwać od miesiąca złożenia wniosku, a nie wstecz.
Oznacza to, że osoby, które zwlekają z decyzją, mogą stracić kilka lub kilkanaście miesięcy potencjalnie wyższych wypłat. To jeden z najczęstszych problemów, z jakimi urzędy spotykają się przy zmianach przepisów. Nie można też pominąć aspektu informacyjnego. ZUS i KRUS publikują komunikaty, poradniki i wyjaśnienia, ale dla wielu seniorów są one trudne do zrozumienia lub po prostu niedostępne. Dlatego tak wiele osób dowiaduje się o zmianach przypadkiem od znajomych, z mediów albo z podobnych materiałów. I właśnie wtedy pojawia się pytanie, czy ja też mogę na tym skorzystać. Eksperci podkreślają, że renta wdowia w nowej formule to krok w dobrą stronę, ale nie rozwiązanie wszystkich problemów. Nadal istnieją ograniczenia, progi i warunki, które trzeba spełnić. Jednak w porównaniu do poprzednich zasad nowe przepisy dają większą elastyczność i realną szansę na poprawę sytuacji finansowej części świadczeniobiorców. Szczególnie ważne jest, aby osoby uprawnione nie podejmowały decyzji pochopnie. Zmiana wariantu pobierania świadczeń powinna być poprzedzona dokładną analizą, najlepiej przy wsparciu pracownika ZUS, KRUS lub doradcy emerytalnego. Czasem różnica kilkudziesięciu złotych miesięcznie może wydawać się niewielka, ale w skali roku czy kilku lat ma już realne znaczenie. Warto również pamiętać, że sytuacja życiowa może się zmieniać. Stan zdrowia, koszty leczenia, inflacja czy inne wydatki sprawiają, że każda dodatkowa kwota ma znaczenie. Nowe zasady renty wdowej nie są więc tylko techniczną zmianą w przepisach, ale odpowiedzią na realne potrzeby osób, które po stracie małżonka muszą samodzielnie radzić sobie z finansami. ZUS i KRUS podkreślają, że dwa tysiące dwudziesty szósty rok będzie okresem intensywnych konsultacji i zapytań. Już teraz urzędy przygotowują się na zwiększoną liczbę wniosków. To kolejny sygnał, że temat dotyczy bardzo dużej grupy osób i nie warto odkładać zainteresowania nim na później. Podsumowując, renta wdowia w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku wchodzi w nowy etap. Zmiany wprowadzone przez ZUS i KRUS dają szansę na wyższe świadczenia, ale wymagają świadomości, aktywności i podjęcia decyzji. Największym zagrożeniem nie jest sama zmiana przepisów, lecz brak reakcji na nią. A w przypadku świadczeń emerytalnych brak reakcji bardzo często oznacza realne straty finansowe. Na zakończenie warto powiedzieć jedną bardzo ważną rzecz. Zmiany w rencie wdowiej w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku nie są tylko kolejną korektą przepisów, o której można usłyszeć i zapomnieć. Dla wielu osób to realna szansa na poprawę domowego budżetu, ale tylko wtedy, gdy ktoś z tej szansy świadomie skorzysta.
ZUS i KRUS nie zawsze przypominają indywidualnie, że można coś zmienić, przeliczyć albo wybrać korzystniejszy wariant. W praktyce oznacza to, że brak reakcji często kosztuje najwięcej. Jeśli jesteś wdową lub wdowcem albo masz w rodzinie kogoś, kogo te przepisy dotyczą, nie odkładaj tego tematu na później. Jedna rozmowa w ZUS lub KRUS, jeden wniosek i jedno przeliczenie mogą zdecydować o tym, ile pieniędzy będzie wpływać na konto każdego miesiąca przez kolejne lata. To nie są drobne różnice. To są decyzje, które mają znaczenie na dłuższą metę. Dlatego zanim uznasz, że to mnie nie dotyczy albo i tak nic się nie zmieni, sprawdź dokładnie swoją sytuację. Przepisy się zmieniają, a wraz z nimi zmieniają się możliwości. Wiele osób dowie się o tym zbyt późno. Ty nie musisz być jedną z nich. Jeśli ten materiał był dla Ciebie pomocny, zostaw łapkę w górę. To pomaga dotrzeć z tą wiedzą do innych osób, które mogą jej bardzo potrzebować. Zasubskrybuj kanał, żeby nie przegapić kolejnych informacji o świadczeniach, zmianach w ZUS i KRUS oraz realnych pieniądzach dla seniorów. Napisz w komentarzu, czy renta wdowia dotyczy Ciebie lub kogoś z Twoich bliskich. Twoje pytanie może pomóc też innym. I najważniejsze, udostępnij ten film komuś, kto może nawet nie wiedzieć, że w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku ma prawo do wyższego świadczenia. Czasem jedna informacja przekazana dalej naprawdę zmienia czyjąś codzienność.